Cześć, witajcie. Mamy dzisiaj dwudziestego szóstego września. Tak lało u nas, że nie szło wcześniej zasiać rzepaku. Teraz już powinno być w miarę spoko. Musimy trochę ustawić agregat, bo pierwszy raz sieję New Hollandem i nie było wcześniej. Znaczy, co nie było? No trzeba go ustawić. No, na, na, no po prostu trzeba go, kurde, ustawić jakoś. Eee, także tak jak w Zetorze, no puścimy powoli ciągnik. Jeżeli chodzi o odmianę. Odmiany wysiewane w tym roku to jest e, Derrick, e, Adwokat z L G, a zablokowane, Adwokat z L G i e, Rapul Duke. Czekaj, nie to. Tak. Rapul Duke i e, i ten Duke jest zmieszany z Derrickiem. Duke'a zmieszaliśmy z Derrickiem z tego względu, że masa, <clears throat> masa tysiąca nasion jest bardzo podobna i wysiewy wyjdą e, powiedzmy mniej więcej planowane, nie? Czyli wysiewy ustawiamy e, na pięćdziesiąt pięć roślin. To jest za, założone, założenie wysiewu. Natomiast famarolem to jak się uda, tak się uda, nie? Zawsze miałem tak na trójce, więc się postaramy na trzeci ząbek go rozkręcić, bo miałem go skręconego, bo koło domu robiłem próby na znaczniki, jak jeździć na znacznikach, więc e, tak to powinno wyglądać. No nie będzie trzeba. O, fajnie obeschło, kurde, mogłem szybciej przyjechać. Ale no wczoraj była taka lewa, że ojciec wjechał na jedno pole, to się utopił, kurde. Znaczy no nie tu, ale dobrze jest. A ja tego nienawidzę, siać w pulchną ziemię, o. Jak jest uwałowana, to tym agregatem to jest inny świat. A tak musisz te grabki wpakować i będzie się potem zapychać wszystko. A po śladach kurna jest lipa. I teraz drabinka powinna być podniesiona, a tu za śladem zostaje. Nienawidzę, kurna psiaci. A tutaj kultywator właśnie szedł.
Albo kultywator podnieść. No jest, patrz. To masz bite trzy centymetry, to jest za głęboko.
Ale, ziem, ale ziemia jest jednocześnie tak pulchna, że to z drugiej strony nie jest tragedia, tak?
Ja podniosę kultywator. Podniosę go trochę. Ja wiem, że nie, ale kurde, jakby, jak lewa przyjdzie, bo jeszcze też zapowiadają trochę tych konwekcyjnych, to też nie ten. Ja go głębiej puściłem. Ja zawsze tak na trójce siałem. <clears throat> Albo dra...
Jak ci śladów nie zabarnie, to jest tylko
No wiem właśnie.
to jest normalna. No to już nie będzie ziemi.
No bo prędkość jest. Mam, patrz, tu. Może ja na moje to by mogło być. I tak każda redlica będzie chciała.
No jest płytko.
No jest płytko. Czy o jedną kreskę głębiej. Patrz, to tak jest to. Mniej więcej gdzieś na takim poziomie.
No to masz dwa centymetry raptem. Bo ten puch jak siądzie,
O, o, o. Idealnie.
tu masz kolejny, tak?
No mówię, idealnie. Ja bym tak zostawił.
Ja tylko zobaczę, ile ma rezerwy, bo on będzie przy końcu tej belki, tak? Że jak dociskasz, to już na belce leży, tak? Bo on ma to wadę ten.
Eee... A, yy, że jak jeszcze wypłycę, to na belce leży.
O, ale płytko jest, wiesz?
No to jedna kreska, wiesz, bo prędkość robi swoje, że te redlice od prędkości idą do góry.
Nie zdążą wpaść. I się wypłyc, od razu się wypłyc.
Wiesz, no, od razu, no bo mówię, to na tej prędkości by trzeba było mierzyć. No dobra. Tu mamy. Jeżdżę na tym, na tym G S M-ie, bo nie chce mi się, kurde, tutaj tworzyć już. E, po prostu, o, widzę, że tam trochę skrobak jest. Z dobieraniem biegu, tam jakimś wymyślaniem obrotów. Zadałem mu za wysoko trochę, myślę. Możecie mi napisać, ja w Zetorze nie miałem prędkościomierza, więc ja tylko szacunkowe jakieś takie tam e, wyniki miałem, że w okolicach dziesięciu na godzinę jeździłem, ale w okolicach dziesięciu na godzinę w Zetorze zupełnie inaczej mi się na przykład nawozy siało niż ustawiając go tutaj, no bo ja tam gdzieś z Janosika na przykład tak brałem sobie po prostu te, te prędkości, co nie? <clears throat> Ogólnie nie lubię siać w tak pulchną glebę, lubię jak to jest zwałowane, lubię jak to jest po talerzówce <coughs> Po talerzówce, po wale daszkowym. Nie wiem jeszcze, jakie ja tam koncepcję przyszłościowo przyjmę, ale patrząc po tym, kuzyn siał tutaj z boku klasem i agregatem Kongskilde, e, z tym Demeterem Classic, jeżeli się nie mylę, czterometrowym, to mówi dobrze, mówi do ojca, niech dzwoni, mówi jak młody, niech umyje, w sensie, że ja mam umyć może wał ten pakera dobrze czy coś, bo tak mu się zaklejało, tam wsiał kilka przejazdów i, i tak mu się kleiło, ale nie wiem, czy on nie miał właśnie tam zwałowanego. A ja tutaj zrobiłem uprawę właśnie tym gruberem na głęboko. Je, po, posz, poszła gnojowica, gruber na głęboko, bo tak jak mówiłem tam, e, mam nadzieję, że te filmy były dodane, e, żeby po prostu zerwać tą podeszwę, bo nigdy tutaj głęboka taka uprawa nie była prowadzona, bo tutaj jest bardzo dużo kamieni, to jest ogólnie słaba ziemia. E, no, no i jadę prawdopodobnie troszeczkę za szybko, wiem, że chyba tak w okolicach dziesięciu na godzinę powinno być ok, ale tutaj jest gleba słaba, więc te redlice na tych sprężynach bardziej tutaj skaczą na kamieniach, ale, ale no w ten piach się topią, nie? E, więc tak jak patrzyłem po tych moich przejazdach, wydajność jest całkiem dobra. Tam o czternastej zacząłem, mam już tyle pola zasiane. Tutaj jest sześć sześćdziesiąt hektara, więc ogólnie rzecz biorąc nie jest źle. Trochę mi się topi w dołkach, tam gdzie jest większy piach, przypycha się ten wał pakera, gdzie myślałem, że ja tutaj będę miał wszystko po prostu zapchane tak mokro, ale wychodzi na to, że po prostu takie opady konwekcyjne były, że wszędzie po prostu spadła inna ilość po prostu tego deszczu, tego opadu, bo u nas spadło łącznie przez trzy dni około pięćdziesięciu pięciu milimetrów, tak sądzę. E, u kolegi natomiast e, siedem kilometrów ode mnie spadło przez trzy dni sto milimetrów. Więc zobaczcie, jaka tutaj jest różnica. E, wczoraj nawet, może by mi wczoraj to wsiał, tak patrząc po tym, jak tutaj się kurzy. <clears throat> Dzisiaj dopiero o dwunastej się zacząłem, zebrałem dobrze za przygotowanie, bo jeszcze był kolega e, pobierać próby, e, próby, nie próby, tylko w końcu odebrać ode mnie te, e, te próby po prostu glebowe. E, I fajnie. Tutaj mieliśmy drugi, dobrze jest. E, I teraz to. E, także ogólnie wziąłem się późno, mama nawet dzisiaj jeszcze drugą kawę z mamą piłem i mówi, a co ty taki spokojny, mówi ten, bo tak już tam dwa dni wcześniej, e, wiesz, tam kurde pajacowanie jest, nerwy się zaczęły, bo mamy jutro być we Wrocławiu i mamy wylot i mi się trochę na Włochy lecimy, także mam nadzieję, że koniec tego vloga będzie już nie w Polsce nagrane. E, no i, i mi się, że tak powiem, gotowało, no bo ta burza była wczoraj rano. Tak, wczoraj rano była burza o piątej, szóstej.
Dążyłem. O piątej, szóstej rano zlało. No, no ale ja trochę przeziębiony, także ogólnie, ogólnie się jutro, że tak powiem, wczoraj przygotowałem, co nie? No, także idzie ogólnie spoko, z tatą ustawiliśmy ten agregat, mam nadzieję, że będzie dobrze. Eee, no i sam nie wiem, czy dobra decyzja, e, chyba dobra, że ten kultywator trochę głębiej poszedł, tą ziemię tak spulchnił. Ogólnie nie sieje się źle, ogólnie myślę, że jest, e, znaczy no jest spoko. W tamtym roku po orce na razówkę i mimo tego, że talerzówką to było, e, talerzówką to było, o, czemu ja to trzymam? Doprawione, to mi się gorzej siało. Natomiast tutaj w dołkach muszę go trochę tutaj na tej myszce unosić, bo, bo widzę, że ten przedni wał mi się ta, no po prostu kultywator musi być głębiej, nie? Na takiej ubitej ziemi ujeżdżonej jest, kurde, luks siew, nie? E, no natomiast tam w sumie tutaj przed redlicami ten wał pakera idzie, jak, że tak powiem, nie staje, to nie jest źle. No, no także mamy te jedenaście, m, możecie mi napisać, jak to tam wygląda u was. E, mamy, teraz będziemy siać, ile wejdzie właśnie e, Rapul Duke pomieszany z K W S Derrick. Z tego względu, że właśnie masa tysiąca nasion wyszła spoko. Derrick zaplonował, ja bym powiedział, na te warunki, jakie u nas były, na to, że trzydzieści procent było uszkodzeń mrozowych, e, dla mnie zaplonował zajebiście, bo dał na bardzo słabej ziemi cztery i pół tony, natomiast no wygląda tak i mam to potwierdzone od kuzyna, e, właśnie, że nie ma za-, zaolejenia. No wygląda po prostu tak, jest pół na pół czerwono-czarny, więc prawdopodobnie nie będzie miał zaolejenia. E, nie jest to żadna odmiana tutaj tych, e, odmiana, reklama tych odmian. Ja, tak jak mówiłem, jeżeli ja będę miał jakieś umowy partnerskie czy coś takiego, e, podpisane, to ja wam o tym dam znać. Dobra, mamy to zrobione. Teraz tak, w, za-, w Zetorze były elektrozawory nieproporcjonalne. Tutaj są elektrozawory proporcjonalne. Z tego względu, żeby znaczniki, wy tego nie będziecie widzieć, ale mam tutaj osiem procent. I teraz, żeby nie wyłazić z ciągnika, zwiększę tutaj na pięćdziesiąt procent z ośmiu i powinno się udać złożyć nam znaczniki do pionu, bo to są znaczniki pod jedną sekcję, czyli na siłownikach jednostronnego działania, co nie? I teraz tak.
No kurna, wyczuć szmatnika. O, pyk, udało się. I na osiem. I o to mi chodziło, dlatego chciałem właśnie elektrozawory. Dobra, na, na dziewięć. Elektrozawory, nie? Właśnie ze sterowaniem z kabiny i uważam, że to jest super, tylko no pytanie, jak to będzie chodziło, ile? Mamy pierwsze pole zasiane, sześć sześćdziesiąt hektara, około trzy godziny, druga, trzecia, czwarta, piąta, trzy godziny. Ogólnie trzy godziny, a idę koło, nie, nie idę koła składać, tutaj nie ma dużych granic, bo z reguły koło składam, ale nie, dobra, złożę. Złożę koło, dobra. Więc i tak trzeba wyłazić, nie? I zobaczyć, że to siało w ogóle. Także wilgoć jest. No nie, no coś tam leci. Drobne nasiona i patrz, z takiego na drobnego nasiona taka kurde mocna roślina rzepaku wyrośnie. To jest dla mnie kosmos zawsze, nie? <clears throat> Że nie idzie kurde tego potem wyrwać. E, no nie mogłem się powstrzymać. Mamy <clears throat> sześć sześćdziesiąt, sześć sześćdziesiąt hektara zasiane. <clears throat> Tak jak mówię, nie mogłem się powstrzymać, żeby go nie sprawdzić. E, siedem siedemdziesiąt pięć. E, pchało się, tak, i co chwila trzeba było go tu na tej myszy unosić. Nie tam tragedia, no ale tam się potrafiło zapchać, co nie? Także Zetor by w takich warunkach spalił w okolicach ośmiu litrów. A dobra, jedziemy tu. E, co nie? A nie, bo to <laughs> kurna, so, to są P G R-y, człowieku, słoma, wszystko. Także no, ciągnik kupiony z myślą o zastępstwie Zetora i na zastępstwie, jako taka pomoc dla Zetora bym powiedział bardziej. Bo, bo Zetor, jeżeli uda mi się go utrzymać, to bym nie chciał go sprzedawać, bo to jest, kurde, fajny traktor, bardzo fajny. Bym powiedział, że traktor z duszą. <coughs> Także siedem siedemdziesiąt pięć i teraz pytanie, czy próbować go na tym G S M-ie, bo na, tak, próbowałem go na G S M-ie e, na polowej, e, próbowałem go na polowej, to wchodził mi na tysiąc czterysta obrotów, a tu mi wchodził na, na C, na transportowej. Wchodził mi właśnie wyżej, co ciekawe, nie? I no nie wiem, jeszcze go tutaj muszę wyczuć. No to jest dobry wynik, moim zdaniem, nie? Tak jakby znając spalanie ciągnika z tym, z tym, tym. Myślę, że tu, jeżeli chodzi o taką robotę, e, czterocylindrowy, By wygrał. W sensie by mniej spalił, jeżeli odpowiednio by był użytkowany. I tam dobrane te prędkości. No i nie wiem, czy go tutaj po prostu... Mówię, tutaj zakresy wolę ze sprzęgłem zmienić, bo tak jakoś słabo. Przystanie, tak tam w transporcie to jeszcze, ale na polu tragedia, nie? Na polu powinny być takie dwa guziki jak w klasie czy coś. Tryb polowy. A, w sumie jest, bo na G S M-ie czy ten, no to na trybie polowym nie wejdzie ci na zakres C. A ja wczoraj mu z ręki pojechałem, no to się zatrzymał, faktycznie, no to ma to, ma to jakby sens, no bo raz wciśniesz automat, to jest automat na e, pole, a dwa razy automat na drogę, no to faktycznie ma to sens. E, a ja mu wczoraj z ręki strzeliłem, no to tak kurde nieprzyjemnie, więc trochę nie, na pewno negatywnie by to wpływało. Mamy dodatkowe T, także siedem siedemdziesiąt pięć, jedziemy teraz się dziewięć hektarów i potem dwa pola cztery i cztery sześćdziesiąt. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i tak nie wiem, to pokombinuję jeszcze trochę, czy da się zejść coś z tym spalaniem. Na pewno jakby było zwałowane, ale to jest, myślę, taki... Możecie też napisać, ile u was palą te traktory. Myślę, że to jest taki normalny wynik dla, dla czterocylindrowego, dla sześciocylindrowego traktora z trzymetrowym małym agregatem, co nie? Jesteśmy na kolejnym polu i patrzę, że był trochę błąd zrobiony. Trzeba było na tamte pole pojechać już wczoraj. Bo się okazuje, że tam ten opad konwekcyjny wystąpił tu, a tam musiało być, jeżeli już, to, to trochę, bo tutaj jest mega mokro, <coughs> a ten, a tam się aż kurzyło. No ale ten, ale ogólnie spoko, robota idzie w porządku. Dobrze jest, dobrze ten, dobrze chłopaki robią. <coughs> Pierdzielone kamole. Wał zapchany całkowicie. Zgasł.
No w miarę wychodzi to to tam. No ale chyba będzie trzeba rezerwę uruchomić, trochę za dużo. Troszeczkę za dużo wychodzi. Więc chwilę poprzeczkę wysiejemy i dosypiemy trochę starych nasion. No, będzie więcej niż pięćdziesiąt pięć. Ale zobaczymy, ile na polu wyjdzie. <coughs> Mamy godzinę trzecią czterdzieści dziewięć. To jest ostatnie pole. Nie wiem, tam może z hektar mam zasiane. I tutaj musiało tyle wody spaść, że w ogóle masakra. Ja z kolegą rozmawiałem, to tak. E, u kuzyna spadło czternaście, u mnie dwanaście, u wujka parę metrów dalej, tam paręset, dziesięć. E, dalej u kolegi gdzieś tam spadło trzydzieści. I to właśnie są te opady konwekcyjne, nie? Że jak kurczę na jednym polu możesz jeszcze kosić, a przez granicę z pola trzeba zjeżdżać, bo taki opad wystąpić potrafi. No i tutaj właśnie w tym roku mamy podobną sytuację. Nigdy nie siałem w tak mokrą glebę. Jeżdżę na, na przednim i jeszcze na automatycznej blokadzie, bo gdzieniegdzie jest normalnie masło, no ale termin jest termin, mamy dwudziesty siódmy. W zasadzie siejemy z dwudziestego szóstego na dwudziesty siódmy. No i tyle, no i zobaczymy. Tutaj idzie przepał paliwa, tutaj zrobię, bo trzeba jechać wolniej, bo w górki traktor ma ciężko. Kultywator opuściłem głębiej, bo tam normalnie rowy poryte. Eee, raz, że i po tej bronie chyba trochę, no ale generalnie, żeby trochę zagarnąć. No i już nic, no co będzie, to będzie. Jak powschodzi, to będzie, jak nie powschodzi, no to będzie trzeba... No tam dobra, nie ma co na razie psioczyć, tylko po prostu trzeba to zasiać i zobaczymy, nie? Potem będziemy się martwić. Dobra, jest czwarta godzina i pieprzę to, zjeżdżam stąd. Tutaj, nie, ja nie wiem, czy ja tego po prostu nie dosieję. Tam jeszcze jakoś szło, ale czy na tych poprzeczniakach coś wzejdzie? Ja nie mam pojęcia. Tutaj ten, tutaj e, górki z tej strony niby spoko, ale tam zacząłem podjeżdżać. Nie wiem, ile tutaj wody spadło.
Albo ojciec dosieje, albo jak wrócę. Nie wiem, tam będzie początek września. Trzy czy cztery dni. No mamy sobotę, a ja bym wrócił chyba w środę. No toż tu jest bagno, normalnie woda wszędzie stoi, nie wiem, czy wy to widzicie. Tutaj akurat to chyba melioracja nie ogarnia, no ale w te górki nie, no nie widzę sensu tego kurde drzeć. Nigdy nie siałem w takich warunkach rzepaku. Tam zboże to jeszcze pal go licho, no ale... Ale tu jest wszystko zalane, to jest wszystko kurna mokre. I ja nie wiem, czy ja nie... Czy, czy ja w ogóle nie będę przesiewał tego pola. Mam tam jeszcze jeden worek nasion. Wsypałem tam więcej trochę. Czy to po prostu jechać, kurde, yy, gęściej i przeżegnać, ale, ale no nie, nie dziś. To się za mocno, za mocno to się kurde marzy. Tutaj chodzi o co innego. <laughs> No, jakby to Lubawiak powiedział.
Wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej.
Mało wiele. Państwo, jakie są zniszczenia spowodowane przez klimatyzację? Tutaj możemy zobaczyć na tym załączonym obrazku albo filmie. Woda kapiąca z klimatyzatora, który znajduje się u pana u góry, tutaj wyrządziła nam szkody w asfalcie. I to do ubezpieczalni się nadaje. Faja i jedzie z ośmiornica, a co? <laughs> Ani słowa po angielsku oni nie znają. Oni nawet do siedmiu nie potrafią liczyć po angielsku. Albo tak kłamią na tym targowisku. Ciebie. Co ci to przypomina?
Nie trzeba nikomu mówić.
Ja pierdzielę.